Na wyprawy zawsze zabieram liofilizaty. No nie muszę tłumaczyć, co to jest chyba w tym gronie. Suszone jedzenie, które zalane wrzątkiem staje się dobrym jedzeniem naprawdę. Jest to genialny patent, jest to bardzo lekkie. Przede wszystkim można tego wziąć, ja na, na rower mogę tylko zabrać dwadzieścia porcji co najmniej. To mi zapewnia dwadzieścia pełnowartościowych posiłków. I co ważne, ja wybieram zawsze pod kątem kaloryczności, czyli wybieram te najbardziej kaloryczne. Tu mamy tysiąc osiemset kilodżuli na sto gramów, czyli jest to naprawdę konkretna ilość porcji. Lubię najbardziej makarony, lubię jakieś pire ziemniaczane, to się naprawdę sprawdza. I to jest dobre też, to jest fajne, bo, bo jak jadę w jakiś taki kraj, powiedzmy z jedzeniem tak jak Indie, to gdzieś tam w wyższych partiach górskich wbrew pozorom to jedzenie było dosyć monotonne. I taki <laughs> posiłek akurat był najfajniejszy, najbardziej smaczny, także go lubię, czasami sobie nawet go zostawiam na, na, na później, żeby mieć. Także no to jest jeden z moich patentów, które stosuję.